Tutejsza jednostka jest jednostką aktywną, z dużymi tradycjami, ponad stuletnią już. I nabycie tego wozu to już takiej wisienka na torcie, ostatni akord na drodze formalnej do aspiracji, do uczestniczenia w tym krajowym systemie ratowniczo-gaśniczym. Ja to tak mówię potocznie, własnym językiem, że to jest półzawodowa straż. Jednocześnie paradoksalnie wyrażam głęboko nadzieję, że ten wóz będzie głównie bezrobotny.
Te jednostki, które są najbliżej różnych zdarzeń, muszą po prostu mieć dobry sprzęt i dobrze wyposażony. I tak jak tutaj zobaczymy na ten samochód, pootwieramy różne klapy, to tam jest wszystko nowiuteńkie. I niech paradoksalnie służy jak najrzadziej, bo to będzie oznaczać Bezpieczeństwo, ale w razie potrzeby to niech ci strażacy, druhowie z O S P Tuchowicz mają wszystko pod ręką i niech ratują życie, zdrowie ludzkie i mienie.
Jesteśmy naprawdę w dob- mieszkamy w dobrej gminie, gdzie mamy dobrego gospodarza, gdzie mamy wójta Krzysztofa Kazanę, który stara się inwestować właśnie w tego typu sprzęty. Nie tylko, bo i wiele budynków powstaje użyteczności publicznej, powstają szkoły, rozbudowują się szkoły, sale gimnastyczne. Naprawdę to trzeba podziękować wójtowi. Ten piękny samochód rzeczywiście należy się Tuchowiczowi i należy się tej jednostce Ochotniczej Straży Pożarnej w Tuchowiczu.
W dniu dzisiejszym otrzymaliśmy samochód Volvo dwieście osiemdziesiąt, cztery tysiące litrów wody, szybkie natarcie, maszt oświetleniowy, działko na dachu, którego nie mieliśmy w poprzednim samochodzie, dużo większy zbiornik, także jest gęba, nam się śmieje od ucha do ucha.